Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie. Z racji takiej, iż coraz częściej dostaję wiadomości typu
Vodym chuju, co oglądasz, powiedz plis 3 złote.
to postanowiłem ukazać wam 4 naprawdę zajebiste produkcje, które warto w wolnym czasie obejrzeć. Standardowo umieszczam tutaj 3 najlepsze komentarze, które znalazły się pod poprzednim odcinkiem. A więc mamy protagonistę o imieniu Inuyashiki i antagonistę Hiro. Inuyashiki jest starszym panem, którego rodzina ma ewidentnie w przysłowiowej dupie. Do tego nagle dowiaduje się, że ma raka i że zostały mu 3 miesiące życia. Hiro jest fanatykiem One Piece, nastoletnim psychopatą o ponadprzeciętnym IQ, z problemami emocjonalnymi. Wyznaje zasadę, iż bardziej zabolałaby go śmierć postaci z mangi czy anime, niż człowieka, którego nie zna. No i naszych dwóch głównych bohaterów łączy jedno. Obydwoje, jednego pięknego wieczoru, dostają przez skurwysyńską moc, która umożliwia im zamienienie się w maszynę śmierci, robota, kosmitę, czy jak to tam zwał. Hiro upieprzył sobie, iż zabije wszystkich ludzi żyjących w Japonii, a Inuyashiki, iż naszego antagonistę powstrzyma. W mojej opinii, seria, którą teraz omawiam, jest perełką w morzu gówna, więc polecam zajrzeć z całego serduszka. Hunter x Hunter 2011. No i tutaj muszę napomnieć, iż Hunter x Hunter 2011 jest ewidentnie najlepszym tasiemcem, jakiego kiedykolwiek widziałem. I to naprawdę najlepszym. Historia opowiada o nastoletnim Gonie, który za cel obrał sobie odnalezienie swojego ojca oraz że podobnie jak on, zostanie łowcą. Na pierwszy rzut oka zwykły tasiemiec, jednak tą serię wyróżnia parę aspektów. Świetni bohaterowie, przezajebiści antagoniści, szczególnie Hisoka, który swoją drogą jest bardzo elokwentnym psychopatą, no i co powinno być dla wszystkich serii normalne, a jednak jest to rzadkość, to większość decyzji, które podejmują bohaterowie, mają logiczne i psychologiczne uargumentowanie. Często w tasiemcach bywa tak, iż postacie są strasznie bezbarwne, a jedyne na czym im zależy, to na czystym rozpierdolu. Jednak w HXH historie bohaterów wielokrotnie są bardzo oryginalne, nienaciągane i żeby to ładnie podsumować, tak aby każdy zrozumiał, po seansie Hunter x Hunter masz ochotę pierdolnąć sobie głową w stół, dostać amnezji, tylko po to, aby mieć przyjemność jeszcze raz ową produkcję obejrzeć. Do tego dochodzi animacja, która swoją drogą jest naprawdę piękna.
I burn that shit like a major laser. Earn that shit like major paper. I melt that beat like a fucking getter, but you know what?
Anime opowiada o tajemniczym oraz obdarzonym ponadprzeciętną inteligencją protagonistą o imieniu Hei, który, żeby to ładnie streścić, za pomocą swoich supermocy walczy z innymi gośćmi slash paniami, którzy również używają supermocy. Cała seria jest osadzona w dość mrocznym i dramatycznym klimacie, do tego prawie wszystkie odcinki opowiadają całkowicie inne historie, które potem łączą się w jedną całość, aby pod koniec w głowie widza stworzyć jeden wielki tak zwany rozpierdol. Polecam obejrzeć z całego serduszka głównie dla owego protagonisty, który jest naprawdę bardzo ciekawą postacią. Do tego wcześniej wspomniany klimat jest jedyny w swoim rodzaju.
So heaven, if you sent us down, so we can build a playground for the sinners to play a saint.
Czyli mamy rok 1920 oraz głównego bohatera Angelo, któremu podczas dzieciństwa na jego oczach panowie w kominiarkach zamordowali matkę, ojca i młodszą siostrę. No i wiecie, jak to w tego typu seriach bywa, pokrzywdzony nagle dostaje od nieznajomego list, w którym ma czarno na białym napisane imiona i nazwiska osób, które zabiły mu rodzinę, a ten postanawia się na nich zemścić. Seria może nie była ponadprzeciętna, Jednak warto ją obejrzeć chociażby dla obserwacji poczynań głównego bohatera, decyzji, jakie podejmował, i dla muzyki, która swoją drogą była naprawdę przyjemna. Jeżeli chodzi o te cztery serie, polecam w wolnym czasie obejrzeć z całego serduszka, bowiem każda z nich jest naprawdę przyjemna, posiada dobre dialogi, no i jak wspomniałem na początku, aż od nich kapie zajebistością.